Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Właśnie obejrzałam większość ze spotkania Zełenskiego z prezydentem Donaldem Trumpem. No i rzeczywiście było bardzo intensywnie. Nawet było kilka uwag dotyczących stroju Zełenskiego. Zresztą ja sama tutaj to od razu zauważyłam, a ileż razy można przybywać do Ameryki i cały czas być w tym samym zielonym blezerku. Tak więc taki trochę brak szacunku moim zdaniem. W końcu to jednak jest spotkanie oficjalne. Jeden z reporterów nawet zadał takie pytanie, dlaczego Zelensky cały czas chodzi właśnie w taki sposób ubrany i czy w ogóle posiada garnitur. No oczywiście odpowiedział na to Zelensky, mówiąc, że to nie jest czas na to, żeby nosić garnitur, że jak będzie na to czas, to on będzie garnitur nosić i być może to będzie nawet ładniejszy garnitur niż ten garnitur, który miał na sobie ten reporter. Tak więc było dosyć ostro. Oczywiście, jeżeli chodzi o garnitur, to nie była to najważniejsza tutaj kwestia tego spotkania. Ale zresztą podzieliłam się już tutaj obserwacjami Donalda Trumpa, ponieważ Donald Trump już podzielił się swoją oceną tego spotkania i po prostu powiedział, że no niestety wygląda na to, że Zelensky jest niegotowy na to, żeby prowadzić negocjacje w sprawie pokoju. Oczywiście powiedział, że tutaj drzwi w Ameryce są cały czas otwarte. Jeżeli będzie gotowy na takie negocjacje poważne na temat pokoju, to oczywiście będzie powitany po raz kolejny. Natomiast w tym wypadku widać, że na razie nie jest gotowy na to, żeby przeprowadzić jakiekolwiek negocjacje dotyczące pokoju, tak więc do umowy nie doszło. Kilka razy była taka dosyć ostra wymiana zdań pomiędzy J.D. Vance'em, pomiędzy Donaldem Trumpem i pomiędzy Zełenskim. Rzeczywiście tutaj kilka razy on przerywał, Zelensky przerywał rozmowę, wręcz tak jakby miał taką tutaj postawę roszczeniową wobec Ameryki. No ale nie zapominajmy, ile to miliardów dolarów z pieniędzy podatników poszło na Ukrainę. I czy takie zachowanie jest na miejscu? Kilka razy właśnie tutaj Donald Trump oskarżył go o to, że powinien być może trochę być bardziej wdzięczny Stanom Zjednoczonym za to, że próbują negocjować i za to, że tyle pieniędzy zostało wysłanych na Ukrainę. Tak więc tutaj Zelensky podobno nawet nie podziękował, no i takie właśnie ostra wymiana zdań miała miejsce.
Oczywiście Zelensky tutaj się bronił i cały czas tak jak kogucik się stawiał. No wiadomo, trafiła kosa na kamień, to już nie tak jak było podczas Bidena, kiedy był witany tutaj Zelensky jak bohater narodowy. Przemawiał nawet w kongresie, z tego co pamiętam, był witany praktycznie jak bohater i nawet wywieszone były flagi ukraińskie właśnie w kongresie. No a teraz jest już zupełnie inna sytuacja. Trafiła kosa na kamień i Trump nie da sobie tutaj w kaszę dmuchać. Tak więc podsumowanie spotkania jest takie, że Zelensky nie jest gotowy do tego, żeby przeprowadzać negocjacje. Jeżeli będzie na to gotowy, to jest zaproszony po raz kolejny, ale na razie wynik tutaj, jeżeli chodzi o negocjacje, jest, no, nie ma żadnego postępu. Tak więc to było podsumowanie takie krótkie właśnie z tej wizyty. Było intensywnie. Życzę wszystkim miłego weekendu i do następnego razu.